Witam Cię, oglądaczu i oglądaczko. Atak zimy w Ameryce, 0 stopni w Celsjuszu. Ale nie o tym dzisiaj. Powiedzcie mi, co to się dzieje na tym świecie. Ja już, kurde, chyba jestem w tym roku z drugi raz chory. W Polsce byłem, wróciłem z Polski tak samo chory, to jeszcze w tamtym roku. Od tego czasu, od tej Polski, kurde, ta choroba się za mną ciągnie jak wór za krasnalem. <laughs> Nie, masakra. Ale teraz tak patrzę, przeglądam internety, to kurczę to wszędzie, wszędzie te ludzie chorują, na całym świecie. Nie wiem, czy znowu jakieś kurcze specjalistyczne wynalazki robią. Raczej robią cały czas, ale już nie mam pojęcia, co robić. Kiedyś jeszcze, kurde, regularnie spożywałem krople wysokoprocentowe, to jakoś tak nie chorowałem często. Ale kurczę, to troszeczkę musiałem przestać z tymi kropelkami wysokoprocentowymi, to normalnie chory, kurde, chory i chory i chory. Nie wiem, ja tutaj okolice Chicago mieszkam wciul ludzi, jak nie dzieci, to ludzie chorzy, jak nie ludzie chorzy, to nie wiem, kto jeszcze chory. Ale napiszcie, skąd, gdzie mieszkacie i czy u was też się taka sama, to samo się u was dzieje, czy tylko tutaj jest takie masakra. Ja ostatnio co byłem chory, to normalnie, kurde, takie gile żółte jak ta kurtka. Jeszcze bardziej pomarańczowe. <laughs> Nie, siwy dym. Nie, może macie jakieś mikstury sprawdzone, żeby dużo się przy tym nie narobić. Ja kiedyś czosnek wpieprzałem, kurde, regularnie i no i co? I po tym czosnku nic mi nie było. Tylko chodzi o to, że ten czosnek teraz jest taki, że to już chyba nie ma czosnku w sobie, nie? Tam jest co, penicylina, czy tam coś jest w czosnku, już nie pamiętam. Ale teraz chyba ten czosnek i tak się staram kupować ten taki bardziej czosnkowy, bo ten chiński taki bialutki to w ogóle tam chyba nie ma, jest zrobiony z ryżu albo nie wiem z czego. Ale to, co się dzieje ze mną, to jest masakra. Wczoraj to mi się tak w głowie kręciło, jakbym samolotem leciał, ale jakbym był tym śmigłem w silniku. Normalnie ledwo na nogach mogłem ustać. Dzisiaj tak samo. A jeszcze pogoda się teraz spieprzyła, śnieg popadał. Co to będzie? Nie wiem.
W Polsce może jest inaczej, bo jest mniej narodowości, chociaż teraz chyba też już tam w Polsce jest dużo narodowości, bo też tych inżynierów chyba tam się najechało. Ale zmierzam do tego, że tutaj w Stanach jest dużo narodowości. Najgorzej to chyba dzieci w szkole, no bo dzieci to zawsze coś tam przyniosą z tej szkoły. Tam są różne nacje. Wiadomo, gdzieś jedna osoba pojedzie za granicę, czy gdziekolwiek, wraca, no i inne bakterie jakieś. Z drugiej strony to pewnie sypią znowu coś na niebie, jakieś świństwo. Miała być jakaś następna Kasia dziewiętnastka, to za chwilę coś wyczarują. No, nie wiem, masakra z tym. Kurde, ale w życiu mnie tak nic nie bolało. Wczoraj to miałem, kręciło mi się jak w samolocie, a dzisiaj wszystko mnie napieprza. Nogi, plecy. Kurde, tutaj nie wiem, co to jest, podobno nerki. Masakra. Jeszcze dobrze, że mówić mogę, ale z oczów też łzy lecą. Nie jest najlepiej. Albo może czas się już wybierać na ten drugi świat. Nie mam pojęcia. Ciekawe, ciekawe, co tu się zadzieje. Miałem nie zajeżdżać tutaj, bo tak naprawdę to mam to w nosie, ale czasami lubię sobie tak zajechać. W sumie ja to widzę z drogi, nie? Ale chcę wam pokazać, ile dzisiaj Tesli tutaj. Niedużo. Jedna, druga, trzecia, czwarta. W sumie to nawet nie Tesla, tylko ten. No, ale cztery auta elektryczne. To... Kurczę, nie opłacało się tu zajeżdżać. <coughs> Chodzi o to, że czasami jak jakiś śnieg czy mróz co było, to kurczę tych aut tu było 20 stanowisk jest. O, czekajcie, policzymy dokładnie, bo zawsze mówię 20, ale kiedyś to chyba liczyłem, ale dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 12 stanowisk, przepraszam. Ale policzyłem kiedyś 20, kurde 12, nie wiem, jak ja to liczyłem. 12 stanowisk, mniejsza z tym. I tych 12 stanowisk czasami to jest zajętych na full i jeszcze ludzie czekają po drugiej stronie parkingu.
Niby tam nie jest dużo, nie? Pół godzinki, jak tam piszecie, ładowania tego autka przez pół godziny. Ale przykładowo taki przypadek jak dzisiaj, że jestem wydupcony jak Mikołaj po 6 grudnia, ledwo człowiek żyje, chcesz się dostać jak najszybciej do domu, a tu na przykład musisz zatankować paliw, tego, gaz, znaczy nie gaz, prąd, kurczę. Prąd musisz zatankować, no bo następnego dnia już nie dojedziesz, nie? To jest popieprzone troszeczkę. Nie wiem. Chyba że ja mam jakieś myślenie. W sumie ja nie mam zawsze dobrego myślenia, ja wiem, ale na przykład co jest lepsze? Zatankować auto w ciągu, nie wiem, 5 minut ci zejdzie na... I tak musisz wysiadać, i tak musisz wysiadać, nie? O, co jest jeszcze? Na stacji paliw masz jeszcze takie zadaszenia, a tutaj jak sobie cofniecie w filmie, nie ma żadnego nadaszenia. Czyli na przykład jak napieprza deszcz tak zdrowo, dzisiaj nie napieprza, dzisiaj tylko tak troszeczkę mżawi, nie? Ale czasami jak napieprza deszcz, że ci się nawet nie chce z auta, ci się nie chce na taką stację wysiąść, żeby zatankować, a tam jak napieprza, to w ciągu, kurde, tej minuty czy dwóch, to normalnie już mokry jesteś, nie? A tu mieliście tortonsik po lewej stronie i normalnie duży ten. Przeważnie na stacjach paliw są te daszki, nie? O, tam macie po prawej stronie, macie daszek. Widzicie, jaki piękny, duży daszek. Wszędzie są na tych stacjach. Także, no i tu jeszcze ktoś może powiedzieć, że jest daszek, ale nie ma tam do sklepu, żeby... No do sklepu nie musisz wchodzić, bo jak płacisz kartą, to nie musisz do sklepu iść. Cyk, płacisz i tankujesz. Nie no, siwy dym. Kurde, ruch się zrobił. Jak wracam wcześniej z pracy, w sumie o normalnej porze, to jest normalnie, a jak troszeczkę dłużej robię, to jest przewalone. Siwy dym tutaj. Skąd ci ludzie się biorą? Dobra, tak czy inaczej, piszcie, napiszcie w komentarzu jakąś poradę taką, jak się, kurde, uleczyć i nie chorować co 2 miesiące, bo normalnie masakra. Ja chyba dzisiaj muszę reset zrobić jakiś, bo zawsze to był czosnyczek. O, a to co? Cybertraczek. O. Myślałem, że nie, że jedzie się ładować. Nie, ten. To nie jest Hummer, ale ten Hummer chyba też na prąd. O, tu jest, nie, to są te myjnia. Myślałem, że też jeszcze stację zrobię na tankowanie. Dobra, piszcie, jak się wyleczyć, przepisy wasze. Dzięki, pozdrawiam. Do następnego.